Na sto osiem drużyn, które zakwalifikowały się do faz ligowych europejskich pucharów, tylko Legia Warszawa, Inter Mediolan i Atalanta Bergamo na obecnym etapie mogą pochwalić się zerem straconych goli. Oczywiście jest to porównanie jednocześnie prawdziwe, co lekko naciągane, bo Włosi bramek nie tracą w Lidze Mistrzów, a Legia dwa piętra niżej. Ale kto mógł przypuszczać, że na półmetku tej nie najmocniejszej ligi konferencji sytuacja będzie wyglądać aż tak dobrze. Dlatego szacunek za ten wyczyn, który okazał się nieosiągalny na przykład dla Chelsea, Fiorentiny, Betisu czy F C Kopenhagi. Ale i tak ważniejsze jest, że brak straconych goli przez Legię i tylko jedna stracona bramka przez Jagiellonię przełożyły się na komplet punktów nie tylko w klasyfikacji Ligi Konferencji, ale i w rankingu krajowym UEFA. To z kolei sprawia, że za każdym razem, gdy mówię o aktualizacji tego rankingu, dodaję słowa, że znów przełamaliśmy jakąś barierę i że znów stało się coś kluczowego. Nie inaczej jest tym razem, nawet jeśli ktoś powie, ale chwila, przecież byliśmy na osiemnastym miejscu i wciąż jesteśmy na osiemnastym miejscu. Będzie to prawda, ale nie zakładająca dwóch podstawowych rzeczy. Że straty do czołowej piętnastki dającej dodatkowe miejsce w eliminacjach Ligi Mistrzów i dodatkowe w pucharach w ogóle znacznie się zmniejszają oraz że patrząc na klasę rywali, z którymi zagrają Jaga i Legia, sprawia, że potencjał pod nasze punktowanie jest wyższy niż u innych. W praktyce to oznacza, że bardzo, bardzo poważnie, a jednocześnie patrząc na straty na starcie rozgrywek totalnie niespodziewanie, włączyliśmy się już w tym sezonie, a nie w kolejnych, jak zakładać można było wcześniej, do walki o czołową piętnastkę w Europie. Według wyliczeń statystyków na chwilę obecną mamy od pięćdziesięciu do nawet sześćdziesięciu dwóch procent szans na zrealizowanie tego celu już teraz. Mało tego, pojawiła się realna szansa na zajęcie nawet czternastego miejsca, co daje jeszcze większe profity, bo z automatu umieszcza mistrza Polski w ostatniej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów, a to oznacza, że mistrz Polski w najgorszym przypadku zagra w Lidze Europy i zarobi tam masę pieniędzy, znacznie więcej niż do tej pory zarobiły Legia i Jagiellonia, wygrywając wszystko w Lidze Konferencji. Jeśli interesują Was szczegóły, to szerzej całą sprawę wyjaśniam w najnowszym vlogu Przemowa na kanale goal kropka pl.